Hej, hej, cześć, z tej strony Maczomen i zapraszam was sobie na takiego covera niespodziankę. Yy, pamiętaj, żeby nas subować z dzwonkiem, komentować, lajkować, polecać, polecać nas swoim znajomym oraz obczajcie inne serie na naszym kanale. Yy, pozdrawiam z tego miejsca moich, moich znajomych, moich kolegów, koleżanki oraz przyjaciół z centrum, w którym pracuję. No i właśnie. Yy, koleżanka z pracy chciałaby, chciała takiego challenge, nazwijmy to dedykację, yy, żebym zaśpiewał dla niej yy, Nieśmiertelne Sakrum w wykonaniu Kasi Wilk oraz Mezo. Yy, zanim yy, powiem wam coś ciekawego, taką ciekawostkę, zanim puszczę tą piosenkę. Yy, zawsze jak yy, idziemy z, z Dave'em na karaoke, jak się nam to uda zazwyczaj, to yy, zawsze jak bierzemy piosenkę i robię za Kasi, Kasię Wilk z tego względu, że ja potrafię wyciągać mniej więcej, wyciągnąć yy, wysokie tony. Podejrzewam, że w tym przypadku może być to być problem, ale to zobaczymy. Eee, co jeszcze? No i cóż, żeby zacząć sobie. Niesie tam, gdzie ptak, nie najwyższe widzę gwiazdy, a szczęście dają, bo jesteś tam. Niesie tam, gdzie ja, tam, gdzie ja. Dostanie, przystani dobiła, wysiada, zostaje. Niesie mnie, gdzie ciebie. Odnalazłam cię, odnalazłeś mnie. Yeah. Wielkomiejski szum, natłok wrażeń, szuka znaku, który się okaże drogowskazem. Tym razem nie sięga do książek, gazet. Mam przeczucie, muszę uciec w uczucie, uciec światu, w którym wszystko jest jasne, a ludzie cierpią przez swoje aspiracje. Jedyne takie święte miejsce, gdzie rozum przegrywa z duszą i sercem, a cały ten tercet wypowiada twoje imię. Podałem się temu, jestem sam sobie winien. To mi nie minie tak szybko, tak łatwo, bo jesteś mą wiarą, nadzieją, zagadką, której nie umiem objąć rozumem, dlatego mam do niej taki szacunek. Może zwyczajnie brak mi taktu, ale wierzę w ciebie, moje sakrum. Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Dobrze, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości. Jest na ziemi nie to moje małe miejsce, gdzie po zabicie serca nie liczy się nic więcej. Ucieka tam z całą moją miłością. Wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum, sakrum bez kontaktu z otoczeniem, okamgnieniem i mogę się przenieść w inny wymiar, pozbawiony pancerza, w który codzienność bezwzględnie uderza.
To bogostan, Panie, pobłogosław chwilę, gdy każdy problem to błahostka. Ucieka w mojej świętości, w objęcia tych, którzy akceptują moje słabości. Rodzina, o której zawsze marzyłem, dom, który był zawsze azylem. Miłość to najpiękniejsze sakrum, więc nie traktuj jej jak kontraktu, który zrywasz, gdy dzień masz gorszy, kiedy zyski chwilowo są mniejsze niż koszty. Sakrum nie zmieni lekki podmuch wiatru, to źródło, którego nikt nie może zatruć. Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie, do miejsc, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości. Jest na ziemi jedno moje małe miejsce, gdzie po zabicie serca nic się nic więcej, ucieka tam z całą moją miłością. Wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum. Niesie tam, gdzie ptak, tam, gdzie ptak, nie najwyższe widzę gwiazdy, a szczęście dają, bo jesteś tam. Niesie tam, gdzie ja, tam, gdzie ja, do stani przystani, do miła wysiada, zostaję. Niesie mnie, gdzie ciebie odnalazłam cię, odnalazłeś mnie. Yeah. Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Dobrze, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości. Jest na ziemi jedno moje małe miejsce, gdzie po zabicie serca nic się nic więcej. Ucieka tam z całą moją miłością. Wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum. Mam nadzieję, że to wyszło, bo szczerze ja tak nagrywam na szybko, że zanim zdąży, że bo, bo chcę zdążyć do roboty <laughs> i to przesłać. Eee, uprzedzając pytania, eee, piosenka, która wygrała w ankiecie, będzie jutro, czyli Jak anioła głos, razem z jedną piosenką, którą też miałem zaśpiewać, ale chyba postanowiłem chyba troszeczkę inną piosenkę zaśpiewać, więc w sumie jutro będziecie mieli dwie piosenki oraz jutro będzie live. Dosyć specyficzny, ale to, tak jak mówię, no, mm, dojdzie się na panelu społeczności. Oczywiście możecie się tylko domyślać się, że dołożyć coś w zasadzie jakiegoś, nie wiem, live'a śpiewającego albo coś takiego. Ale to zobaczymy. Także tutaj był Maczomen, dziękuję i na razie, pa pa.